Choć pogoda ulega systematycznej poprawie, to z południa Polski wciąż docierają do nas dramatyczne doniesienia na temat sytuacji powodziowej. Straty już są tam ogromne i niestety stale rosną. W całym kraju ruszyły akcje pomocowe na rzecz mieszkańców najbardziej zagrożonych regionów. Organizowane są one także przez poszczególne samorządy powiatu ostrzeszowskiego. W pomoc powodzianom angażują się nie tylko urzędnicy, strażacy ochotnicy, uczniowie i nauczyciele, ale również członkinie kół gospodyń wiejskich i przedstawiciele wielu organizacji pozarządowych. W Doruchowie dary można przynosić do siedziby Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, a jednym z pierwszych, który wsparł akcję, był radny powiatowy Damian Lis.
Oglądając w niedzielę to, co się dzieje na południu naszego kraju, niewątpliwie zakrawało to o negatywne uczucia. My tutaj sobie możemy świętować niedzielę, a oni tam musieli walczyć. Dlatego stwierdziłem, że trzeba coś zrobić. Jestem w kontakcie z panią wójt, z panem starostą. Zbiórki się odbywają, także jak najbardziej myślę, że trzeba pomagać, no bo nam nie ubędzie, a im pomożemy.
Organizowana przez Urząd Gminy w Kobylej Górze zbiórka dla powodzian, jak mówi wójt Wiesław Berski, prowadzona będzie aż do odwołania. Dla mieszkańców uruchomiono kilka punktów zbiórek. Artykuły pierwszej potrzeby można przynosić do sali sesyjnej zlokalizowanej w sąsiedztwie Urzędu Gminy oraz do szkół podstawowych w Kobylej Górze i Mąkoszycach. Kobylogórscy wolontariusze są w stałym kontakcie z przedstawicielami najbardziej dotkniętych gmin.
Już wiemy, że najbardziej potrzebna jest żywność długoterminowa, jak również woda. I tutaj jeśli chodzi o wodę, bo wczoraj chcieliśmy zakupić dwie palety, okazuje się, że nawet problem tutaj u nas w supermarketach jest problem z zakupieniem większej ilości wody, ale również środki chemiczne, jak również też zależy w jakiej miejscowości, czy to mówimy o gminie Bardo, czy gmina Nysa, czy gmina Lądek Zdrój. W każdej gminie powiedzmy jest jakaś tam też inna forma potrzeby, bo też jest potrzebny sprzęt. Są zgłoszenia, że są potrzebne worki, łopaty, śpiwory, koce i to też będziemy chcieli tutaj, żeby mieszkańcy nam w ramach swoich możliwości tutaj dostarczyli, a my tu mamy plan, aby dzisiaj, jutro duży transport dowieźć do Nysy, do sztabu zarządzania kryzysowego w Nysie, aby można było te dary tam zawieźć. Mam też taką informację, że w danym punkcie, gdzie są zbierane dary, jeśli będzie tych darów w jednym punkcie za dużo, one będą przekierowane powiedzmy do innych gmin. Także tutaj prosimy mieszkańców naszej gminy o dalsze wsparcie. Dziękujemy za obecne tutaj zaangażowanie, za tą solidarność z tymi osobami, które Którą dotknęła ta powódź i mamy nadzieję, że wiemy nie tylko my tutaj jako w Kobylej Górze, jako takie działania gminne, ale wiem, że sołectwa, poszczególne sołectwa w Parzynowie, w Mąkoszycach i również szkoły zaangażowały się w naszej gminie, za co bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom. Wiemy, że zawsze na mieszkańców naszej gminy można liczyć, ale myślę, że też będą osoby, które, nie wiem, spędzają czas u nas w gminie i też dołączą do tej wspólnej akcji pomocy osobom poszkodowanym powodzią.
Również w Ostrzeszowie, w budynku po byłym banku przy ulicy 1 Maja uruchomiono punkt zbiórki najpotrzebniejszych rzeczy dla powodzian. Akcję koordynują Urząd Miasta i Gminy oraz Starostwo Powiatowe.
Najwięcej potrzebna jest oczywiście woda, środki czystości. I tak jak tutaj teraz zauważyliśmy, to właściwie gotowe produkty, które można, żywnościowe, które można otworzyć i zjeść. Bo jak wiemy, brakuje tam wody, więc nawet takie zalewanie makaronów czy gotowanie będzie na tą chwilę na pewno utrudnione. Więc na tą chwilę myślę, że najbardziej potrzebne by były woda, środki czystości oraz gotowe środki spożywcze, które można otworzyć i zjeść. Na tą chwilę, no, z tego co wiemy, zainteresowanie pomocą z naszego terenu jest bardzo duże, co zresztą cieszy wszystkich.
Każdy drobny gest jest ważny w dzisiejszych czasach i pomagajmy sobie nawzajem, bo każdego z nas to mogło spotkać.
Organizatorzy zbiórek proszą, aby przynoszone produkty były zapakowane w kartony i wstępnie posegregowane, co ułatwi ich dalszy transport. Oprócz środków chemicznych i artykułów czystości potrzebne są również podstawowe artykuły medyczne, takie jak bandaże, opatrunki na drobne urazy, pieluszki i pieluchomajtki, karma dla zwierząt, a także śpiwory, materace i koce.